Ale tylko 100 metrów do celownika ma Kiwal. To zaprzęg oznaczony numerem 7. Kiwal i Manuela Wasiak pewnie zmierzają po zwycięstwo. Na drugim miejscu Kiss Me Hej, na miejscu trzecim Kiberion d'Argent, Soma Bay. Jeszcze po zewnętrznej nieźle galopuje Lady Zafany. Świetnie tam, mimo że ją wyrzuciło, no to atakuje Soma Bay. Soma Bay i Lady Zafany. Jeszcze 100 metrów do celownika. Soma Bay, Da Marshall jeszcze wyprzedza Lady Zafany i ląduje na drugim, a wygrywa Soma Bay. Ale Berkana, która ma przewagę, ma jeszcze tylko 250 metrów do celownika. Berkana ma bardzo dużą przewagę w ręku, galopuje tam, wysyłana lekko może, ale jeszcze 100 metrów do celownika i ona tego wyścigu nie może już przegrać. Berkana wygrywa, na drugim miejscu Lady Lusia. Na prowadzeniu American Basset, na drugim miejscu jest Belly Boy oraz Advantage Misgraf. American Basset, Belly Boy, Advantage Misgraf. Jeszcze tylko 200 metrów pozostało do celownika. American Basset prowadzi jeszcze, ale jest bardzo mocno naciskany przez Belly Boya. American Basset, Belly Boy po zewnętrznej jeszcze Master Westminster. Jeszcze tylko 30 metrów do celownika. American Basset wygrywa. Na drugim miejscu jest Belly Boy, na trzecim Master Westminster. Jeszcze tylko 300 metrów do celownika, a El Sotano już wychodzi na prowadzenie. Wyprzedził wszystkich uczestników w dystansie tego wyścigu i teraz prowadzi na 150 metrów przed celownikiem. El Sotano prowadzi, na drugim Presto KL, na trzecim Papavero. Jeszcze tylko 60 metrów i El Sotano tego nie przegra. El Sotano pod Aleksandrem Reznikowem wygrywa. Na drugim miejscu Presto KL, National Freedom jest na pierwszym miejscu, Et tu Brute jeszcze na drugim, ale tam włącza się do walki jeszcze Little Feet. Jeszcze tylko 200 metrów do celownika. Little Feet wyprzedziła rywali i wychodzi na prowadzenie. Little Feet prowadzi, National Freedom na drugim, atakowana przez jeszcze Kakao Blue, ale to wygrywa Little Feet. Wygrywa walka o drugie. Gops i Furnika jeszcze mają 200 metrów do celownika. Wydaje się, że będą walczyć o zwycięstwo. Gops prowadzi, Furnika nie daje rady. Gops ewidentnie tutaj już się cieszy, powożący Henac Miksza. On wie, że zmierza po zwycięstwo. Pozdrawia Państwa Gops oznaczony numerem 8 i Henac Miksza wygrywają. Donatello Ashton odpada Princeland, a drugi finisz próbuje przeprowadzić jeszcze Pandan, a najlepiej po zewnętrznej galopuje Złocieniec. Złocieniec wysuwa się na prowadzenie.
Złocieniec, oznaczony numerem 8, prowadzi. Tam walka trwa już chyba tylko o drugie miejsce. Tak też się dzieje. Złocieniec wygrywa, a na drugim finiszuje Donatello. Schodzi gdzieś tam bliżej kanatu Simik Urmatbek Ulu na Westminster Star, ale to mu chyba już nic nie da, dlatego że walka o pierwsze miejsce jest między Królową Kingą a Dyspensą i Dyspensa wydaje się, że wychodzi na prowadzenie na ostatnich metrach. Dyspensa zaatakowała tutaj na ostatnich metrach. Jeszcze 200 metrów do celownika. Tak, ta dwójka walczy o zwycięstwo i to pomiędzy nimi się tutaj to wszystko rozegra. Astonishing Grace wychodzi teraz na prowadzenie. Wyprzedziła Harry'ego Blue. Astonishing Grace i Harry Blue. Astonishing Grace wygrywa, Harry Blue na drugim, Rasi Al-Khaledia na trzecim.